Amerykański sen. Dużo pieniędzy, wszechobecna wolność, po prostu bycie szefem dla samego siebie. I o tym właśnie opowiada Biały Tygrys. Tylko że ten sen nie jest amerykański. Zobaczmy więc, jak to się robi w Indiach. Cześć, dzisiaj porozmawiamy sobie o filmie Biały Tygrys, który od dwudziestego drugiego stycznia można oglądać na platformie Netflix. Zanim jednak przejdziemy do mojej opinii, pamiętajcie o łapce w górę i przycisku subskrybuj, jeżeli podoba wam się nasza twórczość. Motywuje nas to bardzo do działania i do wypuszczania kolejnych materiałów, także czekamy na was. A teraz do filmu. Biały Tygrys zapowiadał się jako jeden z tych niepozornych filmów, które miały naprawdę dużą szansę na skradzenie naszych serc. Szczerze, wszystko w nim mnie przekonywało, zarówno fantastyczne plakaty, jak i zwiastuny. Dodatkowo wiele dobrego słyszałem o samej książce, na podstawie której powstał film. Książce autorstwa Aravinda Adiga. Poza tym co jakiś czas pojawiają się filmy, powiedzmy to w tematyce okołoindyjskiej, czy nawiązujące do tamtej kultury. Sam pamiętam chociażby no, wszystkim nam dobrze znanego, znanego Slumdoga, czy chociaż taki film jak Nazywam się Khan. Zacznijmy od krótkiego zarysowania fabuły. Biały Tygrys to historia Balrama, młodego chłopca ze slumsów, któremu udaje się zaciągnąć jako kierowca u jednego z bogatych panów. Historia opowiadana jest z teraźniejszej perspektywy, w której Balram jest już bogatym biznesmenem, więc od początku wiemy, że będzie to historia typu od zera do milionera. I dokładnie tak to wygląda, tylko że nie jest to typowa historia, jaką znacie z tysiąca zachodnich produkcji. No bo wiecie, ten amerykański sen dzieje się w kulturze Indii, kulturze tak bardzo różnej od naszej zachodniej, w której kobiety nie powinny za dużo się wypowiadać, w której mamy ciągle system kastowy, w której tak naprawdę ci masters, panowie, którzy, którym usługują te biedniejsze kasty, mogą z nimi robić tak naprawdę wszystko, co im się żywnie podoba. Pan może cię obrażać, krzyczeć, bić cię, a ty i tak będziesz jego wiernym sługą ze względu na to, do jakiej kasty należysz i ze względu na to, że nikt nigdy nie powiedział ci, że życie może wyglądać zupełnie inaczej. Nasz bohater miał jednak sporo szczęścia, bo na swojej drodze spotykał osoby, które nie zgadzały się z takim stanem rzeczy i które wychowały się w, na przykład w Stanach i mają zupełnie inne spojrzenie na sprawy dotyczące podziałów w Indiach i układu politycznego tam panującego. To właśnie te osoby otwierają Balramowi oczy i dzięki nim zaczyna dostrzegać niesprawiedliwości. A co ważniejsze, zaczyna chcieć więcej. Z jednej strony ciężko się to ogląda, no bo mamy ten system kastowy i tych panów, którzy robią naprawdę straszne rzeczy ludziom, którzy dla nich pracują, a z drugiej strony mamy Ten wszechogarniający brud i wszechobecną biedę na ulicach, yy, która jest pokazana w naprawdę naturalistyczny sposób. Ale ze względu na to uważam, że ten film jest naprawdę bardzo ważny i nadający perspektywy nam, osobom, które nie znają się ba- za bardzo na tamtej kulturze. I to jest bardzo ciekawe doświadczenie. Film trwa dwie godziny siedem minut i wiecie co? Nie miałem w ogóle problemu z tą długością. Według mnie w filmie nie ma za bardzo niepotrzebnych dłużyzn, wszystkie sceny coś tutaj dodają. A to przedstawiają nam sytuację w kraju, a to pokazują relacje między małżeństwem panów Balrama, gdzie ona od dziecka była wychowywana w U S A, a on był tam tylko na studiach. A to z kolei pokazują nam rodzinne relacje samego głównego bohatera. Ja ogólnie uwielbiam te filmy, w których nie czujesz tego czasu trwania i chcesz więcej tej historii, kiedy okazuje się, że tak naprawdę już jest koniec. Zarzut, jaki mogę tutaj mieć, to to, że twórcy zdecydowali się tutaj na opowiedzenie historii z perspektywy już bogatego Balrama, który pojawia się co jakiś czas na ekranie i wiecie co? Trochę to spoiluje mi całą historię, bo w filmie mamy jakby dwie linie czasowe z Balramem bogatym i tym Balramem biednym, sługą, z tym, że ta druga zaczyna się od wydarzenia, do którego dochodzi dopiero w połowie drugiego aktu i mamy później cofnięcie w czasie. Nie wiem, czy za bardzo zrozumieliście ten mój przydługi i zagmatwany wywód. Chodzi mi o to, że po prostu momentami film sam siebie spoiluje i nie za bardzo mi to odpowiadało w trakcie trwania seansu, a wręcz miejscami wybijało mnie to z historii. Niemniej jest to rzecz, z którą twórcy musieli się liczyć, wybierając taki właśnie sposób narracji. Dodatkowo ta narracja Balrama działa bardzo dobrze w momentach, kiedy widzimy te przeszłe wydarzenia. Natomiast kiedy jesteśmy w tej, powiedzmy, teraźniejszości, gdzie Balram jest już bogaty, to jest ona pokazana w taki sposób, jakby on pisał list do kogoś i to jest ogólnie najdziwniejszy element tego filmu, bo jest on zupełnie niepotrzebny, w sensie on go pisze niby do jakiegoś premiera Chin, ale tak naprawdę ten wątek nie jest ani pociągnięty, mamy tam jedną scenę ich takiego krótkiego spotkania pod koniec, ale to nie ma w ogóle wpływu na historię i te wstawki w teraźniejszości trochę wydłużają i sprawiają, że ta opowieść jest trochę bardziej dziwna. Powiedziałbym nawet, że trochę bez ładu i składu miejscami. Balram jest kierowcą w bogatej rodzinie, dokładnie wozi syna. I tutaj mamy dodatkowo pokazaną tą różnicę tego podziału na kasty, bo Ashok, którego wozi Balram, on jest mniej więcej w wieku naszego głównego bohatera, może trochę starszy, ale mniej więcej w tym samym wieku i widzimy tutaj ten podział, te nierówności, jakie no, jakie istnieją w Indiach, bo z jednej strony mamy tego Ashoka, który jest wykształcony, odebrał należną edukację, był na zagranicznych studiach, jest mega bogaty, a z drugiej strony mamy Balrama, który nauczył się sam czytać, nauczył się sam pisać i na tym się jego edukacja skończyła. I to jest też pokazane w odniesieniu do tego, że Ten procent ludzi, którzy nie są wyedukowani, nie mają pojęcia o świecie w Indiach jest naprawdę bardzo duży. Dodatkowo poczucie niesprawiedliwości potęguje zachowanie Ashoka. Potrafi on być miły, potrafi być wyrozumiały, ale również okrutny i bezwzględny. Te kalejdoskopowe zmiany w jego charakterze są bardzo denerwujące, ale z drugiej strony pozwalają nam jeszcze lepiej wejść w głowę Balrama i oglądać to wszystko z jego perspektywy. Ta relacja między panami jest tutaj zdecydowanie najważniejsza i pozwala Balramowi przejrzeć na oczy. Jeżeli widzieliście trailer, to na pewno zauważyliście tam pewną scenę, nie będę o niej teraz mówił, ale jest ona właśnie w filmie punktem zwrotnym tej relacji, w której Balram ostatecznie postanawia wyrwać się z klatki, o czym mówi przez cały film. Ta produkcja jest również fantastycznie sfilmowana. Mamy bardzo dużo ujęć, kiedy Balram jeździ samochodem i te zbliżenia są fantastyczne. Często kiedy stoi na przykład i obserwuje swoich panów, którzy załatwiają jakieś tam sprawy, bo film jest pokazany z takiej perspektywy też, że Balram obserwuje wszystko i uczy się tego, jak ci jego panowie, ci jego masterzy działają, funkcjonują w, w Indiach. I te zbliżenia, kiedy na przykład mamy kadr tylko na lusterko, w którym widzimy odbicie, widzimy wzrok tylko Balrama, który obserwuje, co oni tam robią, jakieś swoje szemrane interesy. I to jest fantastycznie sfilmowane. A także często mamy też sceny, w których Balram na przykład coś podsłuchuje i też mamy zbliżenia na jego twarz. I ogólnie te zbliżenia fantastycznie pokazują nam emocje bohaterów, bo te zbliżenia są nie tylko jakby w odniesieniu do Balrama, ale fantastycznie tutaj reżyser y, uchwycił dzięki temu emocje bohaterów. Podsumowując, Biały Tygrys to bardzo ważny komentarz społeczny nadający nam, zachodnim widzom, perspektywę na sprawy różnic klasowych w Indiach. Mimo moich zastrzeżeń, uważam, że jest to naprawdę kawałek wartościowego kina, które warto obejrzeć. Dajcie znać, co sądzicie o filmie, czy już go widzieliście, czy uważacie może, że mamy tutaj kolejnego kandydata do nagród za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Ja uważam, że trochę tak może być. Pamiętajcie również o łapce w górę, jeżeli podobał wam się ten materiał. Wpadajcie na nasze socjale, a także odwiedzajcie nasze pozostałe filmy. Do zobaczenia. Cześć!